Jesteśmy w jednej z trzech rezydencji Muzeum Narodowego w Poznaniu. Historia tego zamku liczy ponad 450 lat, a jego właścicielami było przez wieki wiele znamienitych polskich rodów, w tym przede wszystkim Leszczyńscy, Czartoryscy i Działyńscy. Obecny kształt zamek zawdzięcza jednak Izabeli z Czartoryskich Działyńskiej. W połowie XIX wieku dobra gołuchowskie kupił Tytus Działyński i podarował je synowi Janowi, który poślubił wychowaną w paryskim Hôtel Lambert Izabelę z książąt Czartoryskich. Tu miał być ich nowy dom.
Prawdą a Bogiem to Działyński miał trochę powstańczych długów i konfiskatę na karku, więc formalnie właścicielką zamku była Izabela.
Kiedy w połowie XIX wieku Izabela po raz pierwszy zobaczyła swój przyszły gołuchowski dom, były to tylko malownicze ruiny. Ruiny, w których mieszkała jednak historia. Jako budowlę warowną zamek wzniósł Rafał Leszczyński w drugiej połowie XVI wieku. Przez trzy kolejne stulecia zamek przechodził z rąk do rąk i niestety niszczał.
No i kobieta wzięła sprawy w swoje ręce i w ogóle jej się nie dziwię.
Izabela poświęciła tej budowie połowę dorosłego życia. Inspiracją dla gołuchowskiego zamku były królewskie zamki znad Loary. W wysokich, krytych łupkiem dachach, smukłych kominach i wystroju rzeźbiarskim widzimy elementy typowe dla XVI-wiecznych budowli francuskiego renesansu. Historyzujący zamek nabrał przy okazji charakteru romantycznego. Prace projektowe nadzorowali słynni architekci, malarze i rzeźbiarze sprowadzani przez Izabelę z Francji, ale ich realizację powierzano także lokalnym rzemieślnikom. Przebudowa dawała okolicznym mieszkańcom pracę przez dziesiątki lat.
I na przykład te schody. Skończyli je dopiero po śmierci Izabeli. Ich budowa trwała 28 lat. Warto było czekać.
Mimo że Izabela mówiła czasem o gołuchowskim zamku mój raj na ziemi, to wcale nie urządzała go z myślą o tym, by w nim mieszkać. Większość czasu spędzała w Paryżu i w podróżach, kupując kolejne zabytki dla swojego muzeum, bo zamek od początku miał być dostępny dla publiczności.
Wiadomo, Czartoryska. Zakładanie muzeów Czartoryscy mieli we krwi, a kto wie, może i w mleku matki.
Jedną z najcenniejszych w gołuchowskich zbiorach była zgromadzona w Paryżu przez Jana Działyńskiego unikalna kolekcja waz greckich, naczyń liczących sobie ponad 2,5 tysiąca lat. Zamek udostępniano jeszcze za życia Izabeli. Ona sama zaś podczas zazwyczaj letnich wizyt w Gołuchowie zatrzymywała się w oficynie nazywanej Pałacem Czartoryskich. Tam po jej śmierci mieszkali również ostatni ordynaci. Muzeum aż do września 1939 roku cieszyło się dużą popularnością.
Bez RODO to życie całkiem inne było. Wpisywały się ludziska do księgi gości bez żadnych ceremonii. O, Ewa Tomicka, Poznań, 26 kwietnia 39. Jan Krajewski, Grudziądz, 1 maja 39.
Z jednej strony księżna gromadziła tu dzieła sztuki z całej Europy, z drugiej nie zapominała o dziedzictwie dawnych właścicieli. Na każdym kroku znajdujemy tu odniesienia do Leszczyńskich, stanowiące istotną część kamiennych i snycerskich dekoracji. Choćby na trzech kominkach z czasów leszczyńskich, które poznać można po dacie 1619, wykutej na kamiennych zwieńczeniach. Wszystkich kominków w zamku jest 17. Większość z nich zdobiła kiedyś francuskie i włoskie zamki. Przywożone były w częściach, koleją do Pleszewa, a następnie wozami konnymi do Gołuchowa jako elementy wystroju.
Takie seriale na Netflixie. A ta nic tylko czyta. I to już ponad 100 lat.